Siemanko, jestem Leon i dzisiaj pobieramy aplikację do głosu tłuma. Dobra, jak już jesteśmy w aplikacji, to robimy tak. Ok, pobieramy to, co mamy, i lecimy z aplikacją. Czekajcie, bo coś nie tak. Dobra, jak już jesteśmy w aplikacji, to robimy tak. Ok, piszemy to, co chcemy i jak chcemy zmienić głos naszego twórcy, to robimy tak. Wklikamy naszego twórcę i mamy różne. Wklikamy trzecie, żeby ustawić język, a drugie, żeby inny był głos twórcy. Ja mam polski ustawiony i wy też musicie mieć, bo macie angielski. Ok, mamy już koniec, wpisałem. Hej YouTube. A na ten koniec. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i lajkiem, dobra topa.